Cześć, kłaniam się nisko i witam Was w kolejnym odcinku ósmego biegu. Dziś będzie o tych najnowszych plotkach dotyczących Roberta Kubicy, plotkach o startach ewentualnych naszego kierowcy w niemieckiej serii DTM. Ile w tym prawdy i czy powinniśmy się martwić, a może powinniśmy się cieszyć takimi informacjami? O tym powiem już za chwilę. Najpierw króciutkie intro i zaczynamy. Ci, którzy oglądają ten film, muszą wybaczyć mi to dość dziwne światło za moimi plecami, bo nagrywam ten film tuż przed wylotem do Singapuru o dość wczesnej porannej porze. Z Singapuru oczywiście będziemy dla Was robić relacje z całego weekendu. Oczywiście będziecie je mogli obejrzeć w telewizji Eleven Sports. No i przypominam też, że to moje gadanie pojawia się też w formie podcastu od ostatniego odcinka właśnie w takiej formie będzie można też z ósmym biegiem tydzień w tydzień się zapoznawać. Jeśli chodzi o ten tytuł, który dałem do tego filmu, to chciałem po prostu podkreślić, że sezon ogórkowy, jeśli chodzi o Roberta Kubicę, się zaczął już na dobre. No i teraz prawdopodobnie co chwilę będziemy mieli jakieś informacje, jakieś plotki dotyczące jego przyszłości, a to DTM, a to będą pojawiały się inne serie, może wyścigi długodystansowe gdzieś się nam przewiną, może ktoś coś powie o rajdach, no a to KSW to tak oczywiście z przymrużeniem oka, jeśli by ktoś tego nie wiedział. Dobrze, to przejdźmy do rzeczy, bo tak naprawdę od momentu, gdy postanowiłem, że nagram ten film, do momentu nagrania już się sporo zmieniło, bo najpierw pojawiła się informacja w serwisie Autosport i w tejże informacji szef Audi Sport powiedział, że rzeczywiście był kontakt ze strony, inaczej, on tak naprawdę wprost tam nie stwierdził, kto z kim się skontaktował, ale w każdym razie chodziło o to, że było pewne porozumienie na linii szef tegoż zespołu, a management Kubicy. No i ów pan powiedział też, że oczywiście Robert byłby wspaniałym kierowcą w każdej serii, każda seria przyjęłaby go z otwartymi szeroko ramionami. No i tak naprawdę nie minęło ile, pewnie z 10-12 godzin i jeden z niemieckich serwisów też zacytował szefa Audi Sport, który to już mówi, że tak naprawdę wcale do żadnych rozmów z Kubicą nie doszło. No i już na samym początku mamy niezły zamęt, ale to jest taka klasyczna sytuacja w motorsporcie, czyli szef zespołu gdzieś coś powiedział, może myślał, że to nieoficjalnie, a może Chciał coś takiego powiedzieć, chciał coś takiego wypuścić, chciał zrobić zamęt, no a później z tego się wycofał, więc myślę, że coś rzeczywiście może być na rzeczy, choć oczywiście też pamiętam, że ostatnio twierdziłem, że tak naprawdę te plotki o DTM to nie jest coś, co jakoś bardzo powinniśmy wierzyć i zakładać, że to jest jakby ta pierwsza opcja rezerwowa i wciąż tak myślę, że to nie jest ta wymarzona opcja dla Roberta poza Formułą 1, że pewne inne rzeczy też mogą wchodzić w grę, ale o tym może za chwilę. No w każdym razie widać, że coś się dzieje, ale czy powinniśmy się tym jakoś bardzo przejmować, bardzo denerwować albo bardzo cieszyć, jeśli ktoś marzy o tym, żeby zobaczyć Roberta w DTM? No nie, bo jest to na tyle wczesny etap, że zupełnie musimy do tego podchodzić z bardzo dużym dystansem i bardzo dużym luzem, bo tak naprawdę po pierwsze wciąż nie jest jasna sytuacja Roberta w Formule 1 i wiele się jeszcze może wydarzyć. To, że gdzieś management Kubicy rozgląda się za ewentualnymi opcjami rezerwowymi, to nie znaczy, że już na 100% Polaka w przyszłym roku w Formule 1 nie będzie. Wciąż ważą się losy miejsc w dwóch zespołach, w Haasie i w Williamsie, chyba że w trakcie mojej podróży do Singapuru albo w trakcie kolejnych dni już coś wiadomo, na przykład z Nico Hülkenbergiem, bo bardzo możliwe, że w trakcie właśnie Grand Prix Singapuru coś się wyjaśni w tej kwestii. No ale w każdym razie mamy jeszcze dwa na ten moment wolne miejsca i walka o nie trwa i tak naprawdę nie można wykluczyć jeszcze żadnej z opcji, więc spokojnie, to nie oznacza, że już na pewno Kubica i Formuła 1, Kubica w roli kierowcy wyścigowego i Formuła 1 to jest temat skończony. Spokojnie, jeszcze wszystko w tej kwestii jest możliwe i zupełnie tym się nie musimy martwić. Przypomnijcie sobie, tak dla pokrzepienia niektórych serc, jak to wyglądało 2 lata temu w przypadku Siergieja Sirotkina. Wtedy my z kolei myśleliśmy, że Kubica jest bardzo blisko znalezienia miejsca w Williamsie, a nagle jak Filip z Konopi wyskoczył nam Sierioża, który tak naprawdę przez nikogo w ogóle nie był powtarzany, przez nikogo nie był wspominany w kontekście fotela w Williamsie. Dopiero gdy już tak naprawdę było wiadomo, że on ten fotel dostanie, to te pierwsze informacje zaczęły się pojawiać. Ale to było przecież ogromne zaskoczenie i zaskoczenie możemy także mieć w tym roku. To nie jest nic wykluczonego, więc spokojnie. Po drugie, no, cała ta sytuacja wokół Audi to jest rzecz ciekawa, bo tak naprawdę nie wiemy, o co chodzi szefowi Audi, czego on tak naprawdę chce. Oczywiście myślę, że gdyby tylko mógł, to ściągnąłby Kubicę do swojego zespołu, ale nie wiemy, po co wypuszcza takie informacje. Może wie, że tak naprawdę szanse na to są nikłe, ale próbuje gdzieś tam jakoś sobie fajnie finansowo i politycznie rozegrać sytuację wewnątrz swojego zespołu, bo tam trochę tych kierowców w Audi Sport mają i kierowcy przecież czytają takie informacje, kierowcy zatrudnieni w tym momencie w tym zespole, więc przyczyn, dla których takie informacje się podaje, może być wiele. To nie musi oznaczać, że rzeczywiście Kubica jest bardzo blisko DTM-u, że to już jest niemal klepnięte. No nie, spokojnie. Po trzecie, nawet jeśli by się okazało, że DTM jest bardzo poważną opcją i że miejsca tak naprawdę dla Kubicy jako dla kierowcy wyścigowego w Formule 1 nie ma, to też nie znaczy, że Kubica swoje związki z Formułą utnie całkowicie, bo przecież wciąż jest opcja kierowcy rezerwowego. Pamiętamy wciąż opcję Ferrari z zeszłego roku i mi wciąż gdzieś po głowie chodzi, że to ewentualnie jest ta opcja rezerwowa numer 1, czyli kierowca w symulatorze, kierowca rozwojowy, kierowca rezerwowy Ferrari, do tego starty właśnie w tych barwach w jednej z innych serii. I tak naprawdę wydaje mi się, że to ewentualną opcją rezerwową jest najważniejszą, a DTM to gdzieś tam jest na razie po prostu takie rozpytywanie, sprawdzanie, jakie są możliwości, sprawdzanie, jakie są możliwości finansowe, jaka jest chęć i jakie są też opcje na to, aby po prostu poważnie się tam ścigać, co chce jedna strona, co chce strona druga. Niewykluczony też jest powrót, jeśli chodzi o opcje rezerwowe, do tematu wyścigów długodystansowych, które wiemy, że Roberta bardzo interesują. Co z rajdami? Tak naprawdę ciężko powiedzieć, w ogóle ten temat się nie pojawia. Nie sądzę, żeby teraz to był, żeby to teraz była opcja mocno prawdopodobna, bo to już by oznaczało mocne zerwanie z wyścigami, bo aby startować w pełnym sezonie na poważnym poziomie, to trzeba się tym rajdom poświęcić. Zresztą w tym momencie tak naprawdę miejsca w zespole fabrycznym nie ma, a pamiętamy, jak skończyły się starty Kubicy w zespole prywatnym. To jednak była męczarnia i on chciałby sobie zapewnić taki spokojny fotel w każdej z tych serii, w której ewentualnie będzie startował, jeśli nie w Formule 1. W Formule 1, jak wiemy teraz, zbyt spokojnego fotela Robert nie ma, więc trochę tych opcji jeszcze się pewnie pojawi. No i czekamy wciąż, co się wydarzy też z samą kwestią Formuły 1. No a w ostateczności, nawet jeśli okaże się, że w Formule 1 tak naprawdę z Formuły 1 zupełnie nie wypali, będzie gdzieś opcja kierowcy rezerwowego, ale najpierw zostanie potwierdzona opcja startów w DTM, no to też to przeżyjemy, bo wyobraźcie sobie sytuację, w której wyścig w wyścig oglądamy Kubicę walczącego o całkiem wysokie pozycje. Wiem, że to DTM, wiem, że to może nie jest seria, która Was teraz jakoś bardzo rozpala, ale przynajmniej mielibyśmy troszkę więcej emocji, jeśli chodzi o same wyścigi. Może o otoczkę tych emocji, może jeśli chodzi o otoczkę tych emocji byłoby dużo mniej, ale przynajmniej same wyścigi oglądałyby się z dużo większym zaciekawieniem i dużo większymi emocjami, choć oczywiście ja też wolałbym chyba jednak inną serię niż DTM jako opcję rezerwową, ale to nie my wybieramy, to Robert ma być z tego zadowolony i usatysfakcjonowany i on będzie wiedział, co jest dla niego w tym momencie najlepsze. Więc zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie z serią DTM, zobaczymy, jakie plotki będą pojawiały się w najbliższym czasie. Pozostajemy bardzo spokojni i czekamy właśnie na rozwój sytuacji także w Williamsie i w Haasie, bo to jest kwestia przynajmniej w przypadku Haasa najbliższych prawdopodobnie dni, a w przypadku Williamsa chyba niestety tygodni, a może nawet miesięcy, bo Claire już parę razy długo nam czekać kazała. W każdym razie zachowujemy spokój, czekamy na Grand Prix Singapuru, oglądamy to wszystko, co tam się będzie działo na antenach Eleven Sports, a ja już uciekam na samolot do tegoż właśnie Singapuru. Zapraszam Was do sprawdzenia innych moich filmów, ostatniego podcastu i widzimy się i słyszymy już wkrótce.